Hej kochane, w dzisiejszym filmie pokażę Wam, jak wykonać ten makijaż, który teraz mam na sobie. I uwaga, to gwiazdą tego makijażu jest oczywiście pomadka, która ma przepiękny kolor, którego szukałam bardzo długo i znalazłam. I jest to pomadka marki Gerard Cosmetics i jest to pomadka Hydra Matte w odcieniu Invasion. Invasion? Invasion. <laughs> Jest to po prostu matowa pomadka w płynie. Uwielbiam ją. Jest tak minimalnie może wysuszająca, jeśli byłybyście zainteresowane, ale nie jest to jakieś takie bardzo, wiecie, ściągające uczucie. Po prostu minimalne, jak to zwykle mają mm, zwyczaj robić pomadki matowe w płynie. Tak, nie wiem, czy to miało sens. <laughs> Okej, w każdym razie jestem zakochana w tej pomadce. Dzisiaj mi przyszła i po prostu nie mam żadnego takiego uczucia ściągnięcia. Mam nadzieję, że będzie się dobrze nosić przez cały dzień. Będę was, będę Wam dawać znać na Instagramie. A tymczasem, jeśli jesteście zainteresowane, jak wykonać ten makijaż, który mam na sobie, to zostańcie ze mną. No i oczywiście, jeśli jeszcze nie subskrybujecie mojego kanału, to proszę subskrybujcie, aby być na bieżąco z moimi filmami.
Ok, dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Mam nadzieję, że film się podobał. Jeśli tak, proszę o kciuk w górę i dajcie znać, jakie tutoriale chciałybyście zobaczyć w kolejnych filmach, albo może macie pomysły na jakieś konkretne makijaże, to też dajcie znać. To by było na tyle i do zobaczenia w kolejnym. Pa, pa! Hej kochane, więc w dzisiejszym filmie chciałam Wam e, pokazać, mm, pokazać, może zrobić taką małą recenzję e, trzech paletek pięknych, które leżą przede mną.